Cześć, ja jestem cydi, a to jest czterdziesty piąty odcinek Isaaca. O, challenge, taki challenge. A catch, catch got your tongue. Coś z Gupim na pewno. Jesteśmy gap... Naprawdę? Wow. Możemy robić muchy. Nie wiem, jaki damage one będą robić. I mamy Guppy's Hairball. Zobaczymy zaraz, gdzie musimy dojść. No, może nie tak zaraz, dobra. Jedna bomba za trzy czaszki, czy warto? Mm, myślę, że tak. Mamy masę życia, to się chwali. A, i co, i co, i co? Eos Rune. Passage, zobaczmy. No niestety po prostu zwykłe zejście na dół. Żaden black market nam się tu nie trafił tym razem. No, mamy seeda. Nie wiem, czy działają one na challenge'ach, czy nie. Zrobię, zrobię nawet screena. Dobra, <laughs> próbuję strzelać, ale to nie ma sensu nawet, więc... Musimy kręcić naszym tutaj tym. Ciekawy challenge. Nasze muchy zadają całkiem niezły damage, chociaż i tak wydaje mi się, że jest to w miarę podstawowy damage. Bo jak mucha zadaje podwójność naszego damage'a, zwykle główienka padają na dwa hity, więc tia. O, jest ładnie, jest ładnie. A mamy na tym piętrze bibliotekę, nie wiem, czy jest warto zaglądać do takowej. Ogólnie Guppy's Hairball zwiększa się z czasem, gdy zabijemy nie tym przeciwników. I w ogóle muchy robi fajnie, no. Ciekawe podejście, bez wątpienia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I ciekawe właśnie na bossów, jak to będzie działało. I czy jeśli jest większe, to zadaje większy damage też. Fajnie by było, jakby damage się skalował, e, damage much skalował się z tym damage'em Guppy's Hairballa. Ale prawdopodobnie tak nie jest. Chyba że na potrzeby challenge'a właśnie twórcy coś takiego ustalili. Nie sądzę, nie sądzę, nie sądzę. Dobra. Strasznie lubię takie challenge, bo to jednak faktycznie jest już challenge, tak? Czy no, Suicide King, tak? Już był. To był challenge dopiero. O, mamy kluczyk. Myślę, że możemy zajrzeć, licząc na bibliotekę może, nie wiem w sumie. Nie wiem w sumie, na co moż- możemy liczyć, ale no nie ma sensu nie wchodzić, skoro i tak treasure roomów nie mamy tutaj. Można to rozwalać? Nie wiem. No niestety to jest tylko sklep, więc nie wejdziemy sobie te, nie wejdziemy sobie do a, biblioteki, która no niestety była po prawej stronie. A naszym bossem są Gurglingsy. Ho, mogę latać, pamiętajmy. Pamiętajmy, że ich tutaj syf zostawiany nas zbytnio nie boli. Dobra. No i to nie będzie łatwy challenge, to nie będzie łatwy challenge, żeby tak... O matko. Dobra, zabijmy te muchy po prostu. Nie wiem, jak ten... E, jak dokładnie e, powiększa się ten e, Guppy's Hairball. <laughs> Nie wiem, jak ja tego ominąłem. Nie mam pojęcia.
Fajnie by było, jakbyśmy byli jeszcze lordem much, to wtedy muchy przeciwnika byłyby naszymi muchami, więc to by ułatwiało bardzo mocno sprawę, ale musimy kręcić, musimy kręcić i a, tak to musi wyglądać. No, damage i range up, super, super. Znaczy no muchy będą lepsze, ale no to nas super nie ratuje. Piętro drugie i zobaczmy. Pokonać matkę wystarczy, a, no, nóżkę matki. A, tak tego bossa większość osób nazywa, więc tak też ja go będę nazywał. O, nie fajnie, nie fajnie. Już z, z życiem jesteśmy mniej niż jak byliśmy na starcie. Kluczyk, miejmy nadzieję, że tutaj bomba wypadnie, bo Tinted Rocky są ważną rzeczą. No kluczyk za kluczyk. O, nie zauważyłem tych dwóch bomb, więc mega fajna skrzynka. No ta już nie tak bardzo, ale życie to życie, tak? Życie, myślę, jest bardzo ważne, szczególnie, że musimy dojść tylko do matki. O. I nie wiem, kiedy też Guppy's Hairball się zmniejsza, może co piętro? Nie mam pojęcia, ale życie tracimy masakrycznie. Range down. No nie boli mnie to za bardzo. Musimy robić coś takiego, musimy robić takie kółka ciekawe i pamiętać o tym po prostu. Nie mogę ognisk, ognisk rozwalać w żaden sposób, to jest troszkę smutne. No okej. Tu, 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 tum, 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 tum. Czy do Secret Roomu zaglądać? Czemu nie, czemu nie? Znaczy, jeśli tu jest w ogóle. No na szczęście jest. Ładnie, ładnie. Jakby Magic Mushroom nam wypadł. Oj, jakie to by było dobre. Jakie to by było dobre. Pheromonsy, ładnie. Balls of Steel, mega. Empress nam tu super nie pomoże w niczym. Liberty Cap, zawsze coś, zawsze coś. Ale zawsze możemy tu wrócić, pamiętajmy, jak znajdziemy jakąś bombę, więc to się też chwali troszeczkę. A Pheromonsy zawsze jedno pomieszczenie nam ułatwią, więc nie narzekajmy. Zaraz sobie tego użyjemy, zobaczymy, jak zadziała. Okej. Myślę, że to jest spoko pomieszczenie. Muszki miały się pozabijać, niestety coś im nie wyszło. Róbmy coś takiego tutaj, róbmy coś takiego, pięknie. A nie mam teraz kluczy, ale to mnie super nie boli. Ładnie muchy napierdzielają te tych przeciwników, ale oj, to podobno jest Child's Heart, it calls out... Nie wiem co to, pewnie słabe. dwa na dziesięć, mimo że nie wiem co to jest. A potrzebujemy kluczy. Jakie duże się zrobiło. Potrzebujemy kluczy, potrzebujemy bomb, potrzebujemy wszystkiego. Nie dostajemy nic. Tak więc przed nami drugi boss, którym jest Dingle. W sumie a, tragiczny boss. Chciałem powiedzieć, że nie taki tragiczny boss, ale zmieniam zdanie. Jak mam z nim walczyć? Chyba coś takiego robić. Jak robisz... Matko! To może być naprawdę straszny boss. Musimy przyszarżować chyba, bo inaczej nie wyobrażam sobie tego. Po prostu. Znaczy jest jeszcze opcja, tak wiecie.
Albo grać mega spokojnie, albo do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. No spoko, no. Troszkę życia straciliśmy, ale jest okej. No i chwila prawdy. Nie Krampus. Nóż nam nic nie da. Gapim już jesteśmy. Pozdro. Nawet się nie pojawi, liczyłem, że będzie chociaż niestrzelający. A podnoszenie tego wszystkiego nie ma sensu. Pogrążyłem się. Ej, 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 ej. Jeśli to działa, to jest zawaliście. To jest zawaliście. Jeśli działa, oczywiście muchy, że zadają więcej damage'a. Czy chcę to otwierać? Oj, nie wiem, czy chcę to otwierać. Chcę. Super. Przepiękne. Flatworm. Super, że cokolwiek nam tu będzie robił. Dobra, Monstro, jesteś bossem, na którym fajnie będzie w taki sposób zawalczyć. Czy muchy teraz zadają super damage? Tak mi się wydaje, że dzięki Mom's Knife'owi muchy teraz rozpierdzielają tych przeciwników. Możemy tu zginąć, możemy tu zginąć. Dobra, kręcimy, kręcimy, kręcimy. I monstro powinien zginąć. Błagam, Lary. Lary, pięknie. Znaczy, nie tak pięknie, jak miało być. Super, super. Tyle złotych skrzynek, których nie mogę otworzyć. O, troszkę się pogrążyłem na tym piętrze, a to dopiero basementy drugie. Masakra troszeczkę, ale challenge jest naprawdę fajny. I ogólnie itemsy mamy niesamowite pod ten challenge, tylko że jestem słaby. Dosyć mocno ostatnio w Isaaca sobie nie radzę. A więc skupmy się. I zacznijmy grać porządnie. No, brak mi uwagi troszeczkę. Gram bardzo, bardzo nieuważnie, nierozważnie i w ogóle nie. Za pół serduszka, bez bomby, gówno. A, no spoko, pół serduszka straty to, to spoko. Dobra, jak go zabiło? On nie pod... Serio? Byłem pewny, że o, latam, będę nieśmiertelny. A tu... No tu nie. Dobra, szarżuj. Tak na ukos go brać, tylko że on... A, ma takie dziwne ataki czasami. O, serce czerwone. No słabo, że nie mamy już tych czerwonych health kontenerów. Oczywiście z winy czyjej? Z winy naszej. I muchy jednak zadają żałosny damage. Znaczy żałosny, taki se, taki se. Nie jest to jakiś super momsnife'owy damage. Może jest, może nie jest. Ciężko stwierdzić. Ojć. Dobra, jakoś tak... Nie wiem, jak ich rozwalić.
Muszę po prostu rozkręcić się. No. Nie ma innej opcji. Dobra. Rób muchy. No i chodźmy na prawo. Myślę, że czy tego chcemy, czy nie, Curse Room jest bardzo mocno warty odwiedzenia. Bo jednak cztery ogniska, myślę, się będą bardzo mocno opłacały, szczególnie że latamy i wchodząc stracimy tylko pół serducha. Ale z życiem stoimy tragicznie. Po prostu. Z życiem stoimy tragicznie. Tragicznie. Tragicznie powiedziałem. Powiedziałem tragicznie. No, dziękuję, Guppy. A. W sumie nie wiem, co mogło mnie by tam interesować. Na pewno nie szara skrzynka. Czy byłaby spoko, no bo bomby, tak, moglibyśmy dostać, a tutaj chociażby dwóch bomb potrzebujemy. Nie to Taratoma, wow. Wow. Dobra, nie rozwalajmy tego. Rozwalajmy to tutaj. Rozwalajmy to tutaj, bo wtedy nie będzie pająków spawnić. A jak nie będzie pająków spawnić, to będzie bardzo spoko. Jasne. Jakim cudem? Dwa życia już mam. Fajnie. Super challenge. Super challenge. Chodź tu. Goń to. O, masakra. Tak bardzo nie umiem tego Guppy's Hairbola używać, ale przynajmniej się nauczę tym challenge'em. Może. Może przynajmniej. Dobra, ty latasz, więc nie odbijasz się od dziury. Tak jak te pajączki. Powinny spadać w tą dziurę i ginąć po prostu. Propsowałbym taką, taką rzecz. No i co, zaczniemy od czarnej skrzynki. Czy od Curse Roomu. No, przynajmniej mogę to popchać. Dobra. Przynajmniej troszkę to życie nam się zwróciło. Pół serduszka to jest nic, tak? To jest nic, ale zawsze coś. Okej. Siemanko, witam w twojej śmierci. Dobra, mamy tu już finał. Fajnie by było tam... O, to może być całkiem łatwe pomieszczenie. Znaczy, no, było całkiem łatwe. O, kolejny boss, katakumbsy pierwsze, masakra się dzieje. O, dostaniemy chociaż Cube of Meata. Zawsze to coś, czym będziemy mogli w inny sposób zadawać damage, tak? Podchodząc po prostu do przeciwników. Całkiem spoko. Całkiem, całkiem spoko. O, matko, matko, matko. God damn it. Jakbyśmy jeszcze Nine Livesa mieli w tym challenge'u, to by było dosyć łatwe. Znaczy, dosyć fajne na pewno. Chociaż odradzanie się z jednym życiem, z tym przedmiotem, z tym challenge'em, to też nie takie niesamowite by było. A, no super. Super. Dzięki Guppy's Hairball, że nam tu pomagasz, ale myślę, że już nic nam nie pomoże po prostu.
Ustawmy się po prostu za tym. Niech oni w to wjeżdżają i umierają. Raczej żadnej innej taktyki tu już wykorzystać nie możemy. Znajdźmy jednego Soul Hearta, ale tego bossa nie pokonam, nie oszukujmy się. Tego bossa po prostu nie pokonam. No fajnie, tylko że nie mogę tego rozwalić. Znaczy musiałbym bomby użyć, a nie chcę bomby użyć na coś takiego. Nasz damage tego Herbola jest piękny. Ale no co z tego, co z tego? dziesięć monet. Mm. No. Zajrzę tutaj licząc na a, Secret Hearta, znaczy <laughs> Secret Hearta, Spirit Hearta i bombę, dokładnie. Dokładnie to dostaliśmy. Nasze modlitwy zostały wysłuchane, ale nie wiem, czy z tymi rzeczami pokonamy bossa. Jakby jeszcze Empressa użyć, może nie wiem. Chociaż teraz mieliśmy totalnie zwaloną wersję tego bossa. Czy tak mi się wydaje przynajmniej, że troszkę trudniejszą jego wersję. Zobaczymy, jak pójdzie nam ze zwykłym, bo raczej dwa razy pod rząd nie dadzą nam zwalonego czempiona. A nie, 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 nie. No. A Wizard, no przynajmniej nic to nie robi. Znowu. Serio. Dobra, robimy coś takiego. Spokój. I jak on atakuje, to wtedy my robimy przerwę. Znaczy no uciekamy, tak? I po tym jak zaatakujemy, wchodzimy, bierzemy swoją turę tutaj. Niestety, no, wyszliśmy z rytmu, ale okej. Robimy coś takiego. Robimy coś takiego, lecisz. Lecisz. Jakby jeszcze to trafiało, miał większy zasięg czy coś takiego. Pajączku. Te pająki to największy ból chyba tej walki. Wtedy one raz nas raczej w poprzednim razem zabiły. Ładnie. Ładnie i giniesz. Błagam o deal z diabłem. Dziękuję za deal z diabłem. Nie Krampus. Okej. Chcę Meat Boya mu wpakować, ale nawet zaczęło wychodzić. Przeżyłem. Głowa Krampusa, nie wiem, nie wiem. Na bossów będzie spoko, ale na nie bossów będzie niespoko. Modlić się musimy o Guppy's Collar, żeby nas odradzał co chwilę. I wtedy to mamy szansę wygrać. Bez tego no way. No way. A. Kuszące. Poszukam najpierw jakiejś karty teleportacyjnej. I wtedy tym challenge'em mógłbym się zająć tu. Dobra, nie wyszło to tak, jak miało wyjść. Chodźcie tu, ładnie. No i was już tu zeswingujemy pięknie. No i myślę, że Krampus zamiast Guppy's Heada to spoko opcja, skoro i tak już co jakiś czas spełnimy muchy, będąc Gapsterem.
Dobra, ty tylko strzelasz, mam nadzieję, i nic nie spawnisz tu. A ty spawnisz pająki. Przynajmniej pająki, a nie spawnery pająków. Przynajmniej tyle. Aż użyłbym tu Krampusa, masakra. Nie, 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 nie mogę tu zginąć, nie mogę tu zginąć. Życie. Hierofant, pięknie. Aż teraz bym szukał e, blank carda, ale no raczej szanse są tak zerowe, że aż zerowe. Nie, nie będę wchodził do challenge roomu jeszcze. Dobra. Tutaj go jakoś tak... Nie wiem jak w sumie. O, jak to, jak to zgarnąć? Może tak o? Coś takiego? Próbując też unikać tych pocisków oczywiście, już prawie tutaj oberwałem. Na szczęście Cube of Meat tutaj troszkę nas ratuje. Poruszanie się w sumie swingując jest dosyć trudne, więc odpuśćmy sobie zachowywanie tego rozkręcenia i kręćmy dopiero przy przeciwniku. Znaczy, no stara, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja gadam. Naprawdę trudny, wymagający challenge dosyć. A wiemy już, gdzie jest boss i... O, jak ja nie lubię tego pomieszczenia. O. Chyba będę tu używał po prostu Cube of Meata i, i tyle tego będzie. Znaczy, no, czasami. Czasami. Bo Cube of Meat no jest fajny. Puberty. Aż się cieszę z tego, że to nie jest żadna, żaden negatywny pills. Bo jakby to był jakiś health down czy coś w tym stylu, to by już była niemal pewna śmierć dla nas, więc przynajmniej tyle. Ty pewnie wybuchasz w coś, nie wiem, nie wiem, ale jeśli tak, to, to uważajmy na ciebie. O, wybuchasz w życie, spoko. Boss był po lewej, mamy tu dwie złote skrzynki, pamiętajmy. Może mam Guppy's Taila w tym challenge'u też? Jak? Co za snajper? Nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na to. A już tak chwilowo fajnie z życiem staliśmy. Chodź. Aaaa. Cichutko. Spokojnie, o matko. Jak wy sobie to wyobrażacie, twórcy? Co? Zostawię tu bombę dla was. Mam nadzieję, że... O, przynajmniej tyle. Załatwmy tych. Jak? Dlaczego? No. Okej. No i tutaj jakoś musimy ostro ro- rozkręcić, żeby nas zasięg nie trafił. Okej. Jedno zaliczone. Mógłbym użyć Guppy's, znaczy Krampusa, ale no nie. Nie będę aż tak tutaj się porywał na takie rzeczy. O matko, na szczęście przeżyliśmy. Jasne.
Jeden Soul Heart. Dzięki. Fajnie. Hermit? No nie chcę, nie chcę. O. Naszym bossem jest Gerdi. Ładnie, ładnie. Pocisnęliśmy go. No i Tears Up, super, super, super życie. Przegramy to raczej, ale no nie poddawajmy się. Może akurat dropią, będą dropić nam skrzynki i tinted rocki. Znaczy klucze, bomby i tinted rocki. Duże pomieszczenie, nie mam mapy tutaj, więc nie wiedziałem, że to jest duże pomieszczenie. I to jakie duże pomieszczenie? Takie, które może być dla nas zabójcze bardzo mocno. Będę tu używał Cube of Meata, bo męczyć się z Guppy's Hairballem nie będę, sorry. Nawet jeśli ma to oznaczać dla nas pewną śmierć, to jednak wolę pewną śmierć niż męczarnię przez pięć minut. Dobra, ty zaraz będziesz strzelał, więc poczek... Dobra, ty tutaj zbyt agresywnie się bawisz. Ojć, ojć. Mm, taki rozwalony już a, nie strzela za bardzo. Ten właśnie grubas duży jest irytujący dosyć. W sumie spoko. W sumie spoko. Monetka? A ślepy zaułek. Cały czas potrzebujemy kluczy i w ogóle rzeczy. Kluczy bomb. Bardzo mocno. Dobra, giń po prostu. Giń po prostu. I giń po prostu. Jakbym cały czas używał e, Cube of Meata, myślę, że to podejście potoczyło się dużo, dużo później. Dopiero, no, za późno zacząłem go tak na poważnie używać jako główną rzecz. Bo wychodzimy na tym dużo lepiej, sto razy lepiej niż na Guppy's Hairballu. Dobra. Challenge już oczywiście do wykonania bez problemu większego. No tylko niestety, no nie, nie, nie dla mnie. Zwaliłem od początku, straciłem masę życia. No i teraz jesteśmy w niezbyt fajnej sytuacji. Pamiętajmy, że ten jeden wybucha. Więc zanim go będziemy atakować, to... Znaczy, no jego już atakujmy czymś innym, tak? Po prostu. Jakieś muchy, wiadomo. Okej. On nam zabiera całe życie pewnie. Mm. Nie chcę tego zginąć. Nie chcę tutaj zginąć. Mamy Krampusa, tak? Krampus może nam bardzo mocno uratować życie. Pokonać bossa bez problemu. Zależy jakiego oczywiście, ale... Okej, okej. Całe szczęście. Mamy masę bomb. Czy było coś do rozwalenia bombami? Na pewno rozwalę sobie to.
Ładnie, Dry Baby. To może być naprawdę mocno ratunek dla nas. Justice? A, mogę zachować, myślę. Nie trafię. No, słabo. A, zobaczmy, czy były jakieś fajne rzeczy do rozwalenia bombami. Tinted Rocków raczej... A, nie będę zwiedzał już. Nie będę zwiedzał, po prostu wezmę to. To da nam bomby i klucze. Ładnie. Bomby się bardzo fajnie zgadzają. Cały czas mamy jedno życie, to jest ból największy. The Empress. Użyję chyba... Nie, nie używajmy tych dwóch bomb tu. Dwa hunty? Are you kidding me? Jaka masakra! Przeżyj to, błagam. Jak ja mam to zrobić? Jezu. Powaliło ich tu? Dwa hunty tym, na tym challenge'u. Super. Super partia. Bulwo. Bulwo. Cichutko. Guppies. Kolar działa przepięknie dla nas w tym podejściu. Cichutko. Ale nie nadużywajmy szczęścia. Nie nadużywajmy szczęścia. Dobra. Zacznijmy od tego. Rozwalę wszystkie trzy. Słabo. Słabo. Znaczy no brak życia. Może tam jest Hierofant i jest mega fajnie. Jedno żyćko, jasne. Propsuję. Hierofant, pięknie, pięknie. I The Sun. A The Sun, The Sun na kolejne piętro będzie mega, więc weźmy teraz Empress, którego użyjemy sobie na walce z Huntem. No, muszę zabić jakoś, postarać się te małe hunty, a duże hunty już pójdą po prostu na Krampusa bez problemu raczej, na jeden strzał celny Krampusem. Dobra, używamy Empressa i... No coś takiego, no. Pamiętajmy, że Hunt cały czas może nas trafiać w takiej... W takiej formie, tak? Mimo że jest tutaj duchem, to cały czas jest aktywny, powiedzmy. Te małe dwa, te małe dwa. Dobra, chodź tu, chodź tu. Ładnie, ładnie. Wszyscy, wszyscy. Okej. Pięknie to rozegrałem, myślę. Nie mamy deala z diabłem pewnie przez to, że zginęliśmy, ale z życiem stoimy pięknie. Lecimy po The Suna, żeby odkryć sobie kolejne piętro i możemy to faktycznie wygrać. Mamy masę much dzięki użycia, użyciu Krampusa. To było tu, tak? Tu na prawo i na górę. A po prostu tu. A The Sun. Użyjemy sobie tego od razu. Znaczy nie od razu, w jednym pomieszczeniu, żeby wyczyścić pomieszczenie. Pamiętajmy, to jest trzy w jednym. Full health, Ward card, znaczy Ward plus kompas nawet, bo, no, no może Ward po prostu. I Death card, więc no, mega karta.
Triple, triple. It's triple, oh baby. Ostatnie piętro przed nami. Która strona? Może duże pomieszczenie zaliczyć? O. Jasne. Pięknie zadziałało. Mamy tu mini bossa jakiegoś. Kusząca propozycja. O matko, jak daleko. Nie wiem, czy z niej korzystać. Mamy bombę w razie W, żeby... Nie, nie ucieknę stąd i tak. O matko. Takiego bossa to ja tu nie chciałem raczej. Żeby pająków nie było i... Jakoś go rozwalimy. Okej. Pięć bomb, myślę, zwróci się spokojnie nam życie, jeśli no, znajdziemy coś fajnego. Mogę tego użyć raz. Jasne. Te pół serduszka raczej na naszym życiu super nie zaważy, mam nadzieję. Źle, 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 źle. Oj, tutaj The Sun użyć by było pięknie. Na szczęście czarne serduszko nas tu wybawiło troszeczkę z opresji. Gramy, jasne. Ładnie. Super. A, a, ty tępy... Tempa... Tempa dziwko. No dzięki za Soul Hearta. Dzięki. Super. Daj mi skatole. Dzięki za skatole. E, mamy dwa użycia tutaj. E, Devil Baby. Devil Judge, Judge, Judgment. Nie Judgment. E, Devil Beggar. Beggar. Trzymaj. Coś, co on mu, co on by mi mógł dać niesamowitego? A jakiegoś followersa? Może nie, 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 nie. Coś, co daje życie może. Nic? Okej. A myślę, że jakieś czerwone serduszka nam tu gdzieś wypadną. A rozwalę sobie to. Hm, super. A zajrzymy do Secret Roomu. Do sklepu raczej nie ma sensu zaglądać. Chyba że tutaj będzie masa hajsu. Fire rate up. Dzięki, gro. Dajesz nam świetne itemy w randomowych, najmniej spodziewanych miejscach. Tylko że, tylko że nie mam jak ich wykorzystać. Pająki? Cichutko. O matko. Ciekawe, czy e, Dry Baby będzie... Chyba nie działa Dry Baby. Dobra, pojawcie się jakoś fajnie. Dobra. Takich tu trzeba załatwiać. Ciężko trafić, ale no to jest tutaj taktyka nasza. A życie za trzy serc... Krampus. Bateria do Krampus. Nie mam kasy, więc ten. Super. Super, po prostu super.
Tak źle. Dobra, stójmy tutaj, postarajmy się kogoś trafić. Nie no, nie ma sensu tak. Ale jak stracę tu jeszcze przynajmniej pół serduszka, to będę zły na siebie bardzo mocno. Mocno. Dobra. Okej, nie wiem co, co to zabiło, ale jestem zadowolony z tego powodu. Dobra, dobra, ładnie. Guppy's Herbal. No jedna moneta. Hmm. Ile mamy pomieszczeń? Użyłbym tu Gapiego. Nie, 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 nie. To nie jest pomieszczenie godne użycia Gapiego. Idź stąd. Dobra. Teraz... O Jezu, o Jezu. Armia czaszek. Ładnie. Dzięki za pająka. Na szczęście nie robi on nam problemu i udało się. Pięknie. O, Emperor. O. Czy jest coś, gdzie możemy tą kasę wykorzystać? Czy coś, co możemy... Chyba nie. Po prostu chodźmy. Ładnie, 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 ładnie. Fuck yeah. Fuck yeah, Rune of Algiz odblokowane. To jest chyba runa nieśmiertelności. Przez ileś tam sekund. Wow. Dzięki za oglądanie, udało nam się jakoś ten challenge zrobić. trzydzieści minut. Wow. Cześć.